No to witamy wszystkich bardzo gorąco na naszym szkolnym Dniu Wiosny.
Równonoc wiosenna przypadająca na dwudziestego pierwszego marca, czyli pierwszy dzień wiosny, to prastare święto Słowian, Słowian zwane Jarym Świętem.
Święto poświęcone było szczególnie Matce Ziemi, a towarzyszące mu obrzędy magiczne miały zapewnić urodzaj, energię ży- życiową i powodzenie.
Przepędzenie zimy symbolizowało wówczas, i tak jest do dziś, topienie lub spalenie słomianej kukły, czyli marzanny.
Wiemy, topnie, topienie marzanny, zwłaszcza w taki ziąb, niewielu zainteresuje. Dlatego poza przypomnieniem pogańskich zwyczajów związanych z pierwszym dniem wiosny mamy inne propozycje. Dobrze, dziękujemy wszystkim uczestnikom.